Czekaj, ja nie powiem. Sowitch, winda przedwojenna.
O tak. Tak coś myślałem właśnie.
Piękny żydowski panel i czerwona kabina.
Ja chciałem nagrać.
To dawaj.
Czekam.
Chodź.
Śmiesz się?
Nie no, wiesz? Nie, nie no, oczywiście, że tak.
Tutaj mamy windę Sowitch. Taka
Sowitch, piękna przedwojenna winda. W kamienicy w Warszawie.
piękna. Tak.
Na Śródmieściu Południowym. Winda jest bardzo, nawet w dobrym stanie wizualnym. No, kabina troszkę zniszczona, ale to nie zmienia faktu, że winda jest naprawdę bardzo ładna.
Tak. No tutaj mamy lustro, siema.
No. I w drugiej klatce znajduje się ZUD. Drewniany. Wow, ale piękna winda.
Ja bym później chciał sam nacisnąć na jakieś piętro, dobrze?
No to potem się... Dobra, to za chwilę.
Ok.
No, potem na czwartej na parter jeszcze, przecież wiadomo, takim klasykiem to trzy. A nie chcesz drzwi jeszcze nagrywać?
Tak.
O.
Aj, sorry. Sorry, dopiero się uczę nagrywania, bo niedawno założyłem kanał.
No naciskaj czwarte.
O, taki panel od Zuda piękny.
Proszę.
Tam spoko.
320 kg lub 4 osoby, ale tutaj tylko 3 osoby lub 250 kg. Ze względu na zbyt dużą powierzchnię kabiny do dźwigu według norm UDT. Przekroczenie grozi awarią dźwigu. No to lepiej nie przekraczać. Czyli jeszcze jedna osoba by mogła z nami być i więcej nie.
No właśnie.
Na parter. Przytrzymaj, o.
O, tak zapomniałem.
Czekaj. O.
A zdecydujemy stop?
Wolałbym. W sensie, lepiej nie, nie? Nie znaczy się boję, ale po co w sumie? Po co męczyć klasyka?
Właśnie.
Już myślę, że będzie parter. Chciałbym mieć taką w bloku.
Też. Też bym chciał bardzo, no.